Witaj. Zanim przejdę do głównego tematu poradnika, czyli jak zostać youtuberem, przedstawię Ci prolog, który ułatwi Ci zrozumienie tego filmiku. Wszystko zaczęło się niewinnie, po ciężkim dniu w szkole, dwie matmy i przyroda na koniec. Chciałem się trochę zrelaksować. Zwykle po powrocie do domu oglądam śmieszne filmiki w internecie i moich ulubionych youtuberów. Tej czynności towarzyszy mi mój e-papieros P1. Zapytacie, dlaczego P1? Odpowiedź jest prosta. Bo cenię sobie innowacyjność połączoną z jakością. Ale nie o tym. Tak więc po powrocie chciałem powapować, niestety liquid mi się skończył. Więc poszedłem do mamy po hajs. Byłem nawet gotów przez tydzień wycierać kibel po sobie. Niestety mama pozostała nieugięta. No ale trudno. Wpadłem na pomysł, że sam zarobię sobie na liquid, w końcu mam chęci do pracy. Przeglądając liczne oferty, nic nie znalazłem. A jeśli coś mnie zaciekawiło, to nie spełniałem wymagań. Życie w Polsce dla dwunastolatka jest ciężkie. Nie dość, że nie może znaleźć pracy, to jeszcze ta szkoła. Zadają tyle. To przez nich nadal jestem w czwartej klasie. Po co komu cyfry rzymskie? Przecież żyjemy w Polsce. Ale ja łatwo się nie poddaję, więc szukałem dalej. Aż natrafiłem na filmik, w którym jakiś youtuber, nie wiem, pierwszy raz go na oczy widziałem, mówił, że dużo hajsu można zarobić na YouTubie.
Tak jak mówię, zacząłem zarabiać spore pieniądze, dlatego że tutaj was nie będę oszukiwał. Na tym się naprawdę teraz zarabia dobrze. Zarabia się spore pieniądze.
Wpadłem więc na pomysł, że zostanę youtuberem. Oglądając wiele poradników na ten temat, zdobyłem ogromną wiedzę, którą się teraz z wami podzielę. Zacznijmy od podstaw. Najpierw trzeba założyć konto Google. Aby to zrobić, należy kliknąć na Zaloguj się. Następnie utwórz konto. I teraz musimy pouzupełniać wszystkie dane. Gdy już uzupełnimy formularz do połowy, czeka na nas data urodzenia. I tutaj taki pożyteczny lifehack. Polecam ustawić więcej lat niż mamy w rzeczywistości, abyśmy mogli oglądać filmiki Seksmasterki. Po uzupełnieniu reszty, zgodnie z prawdą, trzeba zgodzić się z regulaminem, oczywiście go nie czytając. Kliknąć następny krok. W ten sposób otrzymamy swój własny adres mailowy. Klikamy dalej. Teraz wystarczy wejść na YouTube'a, kliknąć zaloguj się, a teraz pokażę Wam, jak należy przeprowadzić fazę końcową zakładania konta na YouTube. I voilà, jesteśmy youtuberami z prawdziwego zdarzenia. Wejdźmy może teraz na nasz kanał. Tutaj możemy zmienić nasz awatar, tło oraz opis.
Aby zmienić nazwę naszego kanału, bo na przykład nie chcemy używać naszych danych osobowych, wystarczy wejść w ustawienia YouTube, następnie kliknąć na Edytuj w Google. Teraz możemy edytować nazwę na taką, jaką chcemy. Przy wyborze pamiętajmy, aby nasza nazwa była oryginalna i taka, aby przyciągnęła jak najwięcej widzów. Teraz możemy sprawdzić, jak prezentuje się nasz nick. To tyle w tym poradniku, jak zostać youtuberem. Mam nadzieję, że Ci pomogłem. A, i jeszcze jedno. Jeśli dobijecie 4 łapki w górę, to wstawię kolejny świetny odcinek.
Dzięki, dzięki za wasz hajs, dzięki, dzięki, dzięki. Jesteście wszyscy świetni. Dzięki, dzięki za wasz hajs, dzięki, dzięki, dzięki.
Dzięki, dzięki, dzięki za hajs.